Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku ryb w horoskopie na listopad 2021 roku. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, to serdecznie zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, abyś była ze wszystkim na bieżąco oraz abyś nie przegapiła, nie przegapił horoskopów na kolejne miesiące. Pamiętajcie, moi drodzy, że horoskop, który dla Was przedstawię, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Odpowiadam również na pojedyncze pytania. Dobrze, moi drodzy, przechodzimy <clears throat> do horoskopu. Ryby i listopad 2021. Dzisiaj sprawdzimy sobie sfery życia, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie, także oglądajcie film do samego końca. Osoby spod znaku ryb i listopad 2021. <clears throat> Patrzymy, drogie ryby, jakie tutaj energie dla Was w tym miesiącu będą dominujące. Praca i finanse. Popatrzmy, jakie tutaj będą karty dla osób spod znaku ryb. Praca i finanse. Praca i finanse. Taki dość nerwowy miesiąc, moje drogie ryby, mi się tutaj pokazuje dla Was. Możecie sobie napsuć nerw właśnie w tej sferze zawodowo-finansowej, ale po kolei. Początek miesiąca pokazuje mi się dla Was jako czas wielkich zmian w związku z pracą. Możecie zakończyć pracę, którą do tej pory wykonywaliście, albo zostać zwolnieni. Ewentualnie też możecie zrezygnować. I to wszystko przyniesie tutaj taką nerwową atmosferę. Ogólnie w miejscu waszej pracy będzie tutaj bardzo dużo nerwowej atmosfery. Konflikty, to mi się też tutaj pokazuje. Możecie też poczuć taką rywalizację bardzo silnie, bardzo intensywnie. To mi się pokazuje. W drugiej połowie miesiąca, drogie ryby, uważajcie na podpisywanie wszelkich umów, gdyż możecie zostać oszukane. Także jeżeli już coś będziecie bardzo usilnie chciały podpisać jakąś umowę, to dokładnie przeczytajcie nawet najdrobniejszy druk, gdyż potem może wyjść to, że ryby poczują się w miesiącu listopadzie najzwyczajniej w świecie oszukane. Jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, To cienko widzę tutaj znalezienie nowej pracy. Tak naprawdę to jeszcze nie jest dobry moment na znalezienie pracy, dlatego że jeżeli w listopadzie podejmiecie nową pracę, to poczujecie się uwikłani, wejdziecie w jakąś toksyczną sytuację, taką, która z biegiem czasu, tak naprawdę bardzo szybko, okaże się dla Was zła, negatywna, toksyczna. Okaże się, że praca, nowa praca, którą podjęliście, nie jest dla Was, nie nadajecie się do niej. Też ludzie się tutaj pokazują nieciekawie. Jest taka energia właśnie toksycznej atmosfery w miejscu pracy. Ludzie są nierzetelni, to mi się tutaj pokazuje. Ogólnie miesiąc zmian i to będzie chyba dla Was najważniejsze w pracy i w finansach. Jeżeli właśnie chodzi o te finanse dla zodiakalnych ryb, to mam pokazane, że nerwowy miesiąc, nerwowy miesiąc. Właśnie w drugiej połowie miesiąca po raz kolejny powtórzę to, abyście nie dały się, kochane ryby, oszukać, tak? Także nie podpisujcie żadnych dokumentów. Tragedii finansowych tutaj nie ma, ale tak średnio to wygląda. Dużo nerw przy finansach, takich sytuacji, które będą dla Was nerwowe, niespodziewane. Też jakieś źródło dochodu może się w miesiącu listopadzie skończyć. Popatrzmy na uczucia dla ryb. Cóż tutaj w miłości, drogie ryby? Jakie tutaj energie będą dla Was w miłości? W miłości, ryby w miłości. Ach, ta miłość pokazuje mi się taka troszkę w kratkę dla Was. Pierwsza połowa miesiąca to dobry czas na miłość. Będziecie zadowolone, gdyż jakiś mężczyzna będzie Was bardzo mocno i bardzo intensywnie adorował. Będziecie otrzymywały bardzo dużo komplementów, bardzo dużo wiadomości. Kiedy rano wstaniecie, będziecie otrzymywały jakieś miłe, sympatyczne właśnie wiadomości od tego mężczyzny. Mężczyzna może być z podwodnego znaku zodiaku, czyli rak, skorpion lub też zodiakalna ryba. Natomiast ja mam pokazane, że może zadziać się w dalszej części miesiąca jakaś nagła, niespodziewana sytuacja, przez którą wasze drogi się rozejdą. I to mi się tutaj przede wszystkim pokazuje. Jeżeli chodzi o osoby w związkach, o ryby, które mają tutaj partnera, pierwsza połowa miesiąca spokojna. Nawet wasz partner może okazywać wam uczucia, poczujecie się takie zadbane, ukochane, może nawet jakiś prezent, czy też ciepłe słowo od partnera. Natomiast druga połowa miesiąca pokazuje mi się tutaj jakaś nagła zmiana, może być między wami konflikt, kłótnia i nawet rozejście.
Niektóre pary mogą się tak bardzo pokłócić w miesiącu listopadzie, że uznacie, że trzeba się rozejść. Jeżeli mieszkacie razem z partnerem, no to ten partner pod koniec listopada może chcieć się wyprowadzić. Może też być tak, że wasz stały partner w drugiej połowie miesiąca tutaj wyjedzie do pracy jakiejś dalszej, w delegację, może to być za granicę. Woda mi się tutaj pokazuje, że wyjeżdża za wodę, tak? Także jeżeli chcecie umawiać się, drogie ryby, na randki i poznawać nowe osoby, to myślę, że początek listopada jest na to bardzo dobrym czasem. Natomiast im dalej w las, tym więcej drzew. Druga połowa listopada pokazuje się jako bardzo nerwowa w miłości. Może zadziać się jakaś sytuacja, która sprawi, że poczujecie się załamane swoją sferą emocjonalną. A popatrzmy, moje drogie ryby, na zdrowie. Na co warto zwrócić uwagę w zdrowiu? Ryby. Ryby i zdrowie, tak? No na szczęście, słuchajcie, zdrowie pokazuje mi się dla was dobre. No to chociaż tyle, że zdrowie będzie dobre, zdrowie będzie spokojne. Widzę tutaj polepszenie stanu zdrowia. Widzę tutaj też to, że więcej ruchu wprowadzicie do swojego życia. Może zapiszecie się na siłownię, może zaczniecie biegać, może zaczniecie ćwiczyć. Jest to dla was bardzo dobre, poprawi to wasze samopoczucie fizyczne, jak również samopoczucie psychiczne. Także myślę, że będzie to wartość sama w sobie, moi kochani. Delikatnie warto zwrócić uwagę na układ pokarmowy i układ kostny, gdyż to mi się tutaj pokazuje. Jeżeli macie dzieci bądź młodsze osoby w waszym otoczeniu, czy też w waszym domu, w waszej rodzinie, to być może właśnie tutaj będzie trzeba zainwestować pieniądze odnośnie zdrowia dziecka, na przykład na jakieś leki dla dziecka albo na jakieś suplementy, bo tutaj mi się pokazuje wkład pieniężny w dziecko, które jest przy was, jeżeli chodzi o zdrowie. Być może będzie właśnie trzeba tutaj dziecku porobić jakieś badania, czy też nawet zakupić jakieś leki czy antybiotyki, gdyż to bardzo mocno, bardzo intensywnie się tutaj pokazuje. Ogólnie energia zdrowotna jest dla was pozytywna i dobra, nic złego nie powinno się tutaj zadziać. No oczywiście delikatnie proszę zwrócić uwagę na nerwy, tak? Bo może was tutaj coś zdenerwować, bo w miłości czy też w pracy nie będzie aż tak kolorowo, jakbyście sobie życzyły. Przez co wasze zdrowie może oberwać tutaj rykoszetem. Na to zwróćcie uwagę.
Ślicznie dziękuję Wam za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się Wam podobał, to zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli ktoś potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam Was, moi drodzy, do kontaktu prywatnego. Mail jest w opisie tego filmu. A ja tymczasem życzę Wam udanego miesiąca, aby tylko to, co dobre, spełniło się z tego horoskopu. I tak naprawdę, abyście cieszyły się życiem, pomimo tego, że jest jesień, jest listopad, może to taki czas trochę depresyjny, warto, abyście znalazły w swoim życiu jakieś pozytywy. Pozdrawiam.